Za nim nigdy nikt nie stał, wychował się tak jak ja w blokowisku w Gdańsku. Niezwykle odważny, błyskotliwy, bardzo po prostu dobry człowiek. Dzisiaj Karol Nawrocki ma 42 urodziny, więc życzę mu z tego miejsca wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że to Karol Nawrocki zostanie przyszłym prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej.
Trwa kampania wyborcza. No, ksiądz profesor bardzo dobrze podczas pielgrzymki kibiców na Jasnej Górze wypowiadał się o kandydacie na prezydenta, doktorze Karolu Nawrockim. Chciałem zapytać, czy to wprost oznacza poparcie dla tego kandydata właśnie?
Ja jestem od początku w tym Społecznym Komitecie Poparcia Karola Nawrockiego, chociaż też uczciwie chciałbym powiedzieć, że jest przynajmniej jeszcze dwóch kandydatów w moim odczuciu, na których mógłbym oddać głos, słuchając ich wypowiedzi, ale będę głosował na Karola Nawrockiego, bo to mój przyjaciel, znamy się wielokrotnie, wiele, wiele lat, wielokrotnie wspólnie podejmowaliśmy różnego rodzaju inicjatywy właśnie upamiętniające żołnierzy wyklętych. Znamy się też jako kibice Lechii Gdańsk. Razem wspólnie napisaliśmy taką książkę 10 lat temu, Wielka Lechia naszych marzeń. Więc Karol jest moim przyjacielem i wiem, że jest to człowiek niezwykle pracowity, odważny. To jest człowiek, który też sam doszedł do miejsca, w którym jest ciężką pracą, bo za nim nigdy nikt nie stał, wychował się tak jak ja w blokowisku w Gdańsku i wszystko, do czego doszedł, to jest jego ciężka praca. Niezwykle odważny, błyskotliwy, bardzo po prostu dobry człowiek i dlatego się też ucieszyłem, chociaż było to troszkę dla mnie zaskoczenie, że właśnie zdecyduje się na bycie obywatelskim kandydatem, bo to jest, można powiedzieć, no, bardzo mocne wyzwanie i wymaga też dużo siły, odporności na hejt, który się pojawia, na te ataki, które od samego początku są bardzo intensywne. No ale jak widać, Karol sobie z tym dobrze radzi. Mam wrażenie niekiedy, że te ataki działają na jego korzyść. I niech tak już zostanie. Dzisiaj Karol Nawrocki ma 42 urodziny, więc życzę mu z tego miejsca wszystkiego dobrego. Wiele sił i błogosławieństwa.
A jak ksiądz... Proszę, proszę dokończyć.
A jak ksiądz profesor ocenia to, jak mu poszło podczas tego kongresu ostatniego, niedzielnego?
No ja dopiero wczoraj wieczorem mogłem i to tak w urywkach obejrzeć tą relację, bo znalazłem w internecie przeszło prawie 5-godzinną, więc troszkę mnie to przeraziło, a wczoraj odsłaniałem serce dla Inki, jak mówiłem. Wysłuchałem kilku świetnych wypowiedzi, które mnie najbardziej interesowały jako historyka, to pana profesora Andrzeja Nowaka, który jest genialnym erudytą, który potrafi z takiej historycznej i naukowej perspektywy spojrzeć na całość naszych dziejów. Tacy ludzie rzeczywiście rzadko się zdarzają. Potem wysłuchałem Rafała Ziemkiewicza, bo on też był gościem Pielgrzymki Kibiców rok później, też bardzo dobre spotkanie. No i samego Karola Nawrockiego. To jest, można powiedzieć, bardzo przemyślany, całościowy program, który w przeciwieństwie do innych kandydatów został też w takim amerykańskim stylu przekazany, ale co ważne, że to jest program, w którym wskazano również, jakie są drogi i możliwości realizacji tego programu przez przyszłego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, bo my żeśmy się przyzwyczaili przez lata do różnych obietnic. Politycy są w tym mistrzami świata, że tutaj, że tak powiem, benzyna będzie po 5 złotych, że wszystko będzie w ogóle super, a potem się okazuje, że jest zupełnie na odwrót, albo że ci, co obiecywali, w ogóle na to wpływu nie mają, pomimo zajmowanych stanowisk. A ten program właśnie to go moim zdaniem wyróżnia spośród tych wszystkich wyborów, z jakimi mieliśmy do czynienia w ostatnich latach, że wraz z tymi 21 punktów pokazana została możliwość ich faktycznej realizacji. To jest niezwykłe. No, trzymam kciuki. Mam nadzieję, że to Karol Nawrocki zostanie przyszłym prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej.
Chociaż ksiądz profesor w tej wypowiedzi, jeśli dobrze zrozumiałem, no mówię, widzę, że jakby nie wyklucza, znaczy zauważa też innych kandydatów, mówiąc krótko, którzy no, w jakimś sensie identyfikują się ze społeczną nauką Kościoła, jeśli tak to można ująć, jak Marek Jakubiak, Sławomir Mentzen czy Grzegorz Braun, tak mi się przynajmniej wydaje.
No, ja powiedziałem o dwóch kandydatach, <laughs> więc na Grzegorza Brauna bym nigdy nie zagłosował.
Aha.
Natomiast na Sławomira Mentzena i pana Jakubiaka oczywiście tak, jeśli by nie było Karola Nawrockiego. Ale jest Karol Nawrocki. I taką anegdotę może powiem Właśnie kibice, którzy uczestniczyli w Marszu Wyklętych, no tak troszkę może pół żartem, pół serio, mówią, proszę księdza, może krzykniemy Karol Nawrocki albo Sławomir Mentzen. Ja mówię nie, bo to jest ku pamięci żołnierzy wyklętych i nie będziemy tutaj nikogo wyróżniać. Oni mówią, no dobra, ale tu możemy wykrzyczeć takie hasło, które pogodzi i Nawrockiego, i Mentzena, czyli druga tura bez Bonżura.
<laughs>
Ale upamiętniliśmy żołnierzy wyklętych.
Dziękuję, z Panem Bogiem. Propagator pamięci o żołnierzach wyklętych, historyk, publicysta, autor książek, ksiądz doktor habilitowany Jarosław Wąsowicz, salezjanin, był gościem Forum Romanum. Dziękuję także Państwu. Proszę pamiętać, Polska jest jak słońce, wschodzi i zachodzi, ale nigdy nie ginie. Roman Wawrzyniak, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.